Cześć, z tej strony Aslani, kolejny odcinek z Arthur and the Invisibles. I w ostatnim odcinku sobie odblokowałem tutaj to przejście na stację, ale tu jeszcze nie będzie stacja, bo ja wiem, co tu będzie, ponieważ po nagraniu ostatniego odcinka musiałem zapisać, a wiedziałem, że tutaj będzie kwiat zapisu w kolejnej sali, więc sobie tutaj musiałem odblokować. Na szczęście nic ważnego nie pominąłem. Mam tutaj problem właśnie z tym, żeby otworzyć tutaj kolejne drzwi. Raz to działa, raz nie. Nie wiem dlaczego. Tutaj trzeba dokładnie wtedy skoczyć, jak się pali to światło. Dobra, udało się. No i tam dalej jest kwiat zapisu. Ale nic tu więcej nie robiłem. Dobra, co my tu mamy? Tam u góry widzę torbę. Tutaj nic. Dobra, na pewno ten duży kamień muszę przesunąć. O... Albo i nie, albo może tutaj ma zostać. Nie, ten duży kamień muszę tam do góry. Znaczy w sensie tutaj. Bo wtedy się będę mógł dostać tam do góry do tego worka. I sobie chyba teraz to od razu zrobię. Najpierw odblokuję drogę. Jest jeszcze tutaj coś. Ale raczej będzie jeszcze jeden potrzebny kamień, który jest nie wiem gdzie. No oczywiście musiało coś spaść.
Jeszcze coś jest? A, tutaj. Na samym początku. A, właśnie. Zapomniałem o tym, że oni mogą pchać, a ja mogę sobie coś robić trzecią postacią. To jest bardzo dobre. A, jeszcze kawałek. Dobra, tyle powinno wystarczyć. No i tu oczywiście mamy klatki z mulmulami. I nic tu więcej nie ma. No i mogę tam gdzieś doskoczyć jeszcze? Nie, tam raczej nie doskoczę. Dobra, czyli ten kamień, dobra. Czy ja chcę przepchnąć ten kamień? Chcę. Dobra, niech oni sobie pchają. A ja teraz sobie zobaczę tutaj dalej. Okej. Czy kamień mi jest jeszcze potrzebny? Nie, tutaj nie. O. Stop. Przestańcie. Zaraz. Przepchnijcie to jeszcze tutaj z powrotem. Powinienem to od razu sprawdzić, ale oczywiście nie sprawdziłem. Czy da się stąd wyskoczyć gdzieś dalej? Jasne, że się da. I co tu jest? Secret Passage? A. To mi się odblokuje dopiero jak zdobędę wszystkie klatki. Dobra, mogę iść tutaj. A tu co?
Come on! It's not as heavy as it looks!
Wait a second.
Come on, come on! Don't let it come back farther! Let's push again!
Oh, finally! I thought it would never move.
Of course you did. You were pushing.
That's not true, Selenia. I pushed as hard as I could. So do you think we could take a little break?
A tutaj będą chyba tylko klatki. No zaraz, co tu jest? To jest chyba droga dalej. Coś mi się tak wydaje. Tak coś kojarzę. No możliwe, że to jest droga dalej. Dlatego może tutaj nie pójdę jeszcze. Co jest tam? Tam też jest jakaś pajęczyna. Kurczę, nie wiem, w którą stronę trzeba iść. Nie ma tu gdzieś jakiejś strzałki? Kurczę, wydaje mi się, że to jest droga dalej. A co jest tutaj? A tu jeszcze można przepchnąć. Właśnie, a ja tu muszę iść. A nie, zaraz. Mogę tu wejść bez kamienia? Chyba mogę.
Betamesh gets a new skill, the Mulmul Detector. The compass on Betamesh's knife detects the squeals of Mulmuls that are nearby. It's great for freeing every last one. To use the Mulmul Detector, hold the detector button.
Aha. Czyli Betamesh teraz ma...
That detector looks really cool.
Use it to see where the Momos are.
It's true that they did us a good turn earlier. Without them, we couldn't have gotten rid of all those mosquitoes. To show them our gratitude, we should try to free them all.
Czyli Betamesh teraz ma w kompasie... Czy w scyzoryku kompas. I teraz tak, czy to jest droga dalej? Zobaczmy. To chyba jest jednak droga dalej. Tak, to jest droga dalej. Czy jeszcze muszę się tam wrócić? Patrzcie, przed chwilą to rozwaliłem, a znowu się pojawiło.
Czyli wychodzi na to, że gdzieś tutaj są jeszcze klatki. A jak się używa tego kompasu?
That's brilliant!
Aha.
Look at the detector. The needle points to where the Mulmuls are. It would really be a shame to not free them all, now that we can find them easily.
Oczywiście tutaj nie doskoczę. Ale dobra. Jeszcze pójdę sobie tam. Jeszcze tutaj jest coś w ogóle. Mogę tu doskoczyć? A nie, tutaj też potrzebuję kamienia, okej. Czyli gdzie ja mam najpierw iść? Może najpierw tutaj pójdę do góry. Nie, najpierw muszę i tak tutaj.
Betamesh, please use your Molmo detector. I get the feeling there are some around us.
Oczywiście lepiej, żebym nie spadł. Dobra, tu powinny być klatki. Z tego, co mi się wydaje. No jasne, że tak. I mamy widok na wioskę. I tam w ogóle jest Tam jest w ogóle ten wielki plac. O ile mi się wydaje. Tak. O właśnie. Runa. Jeszcze jedna. Dobra, tutaj nie ma żadnych klatek. Z tego, co radar wskazuje. A po tym wszystkim sobie chyba jeszcze zapiszę tutaj. Tutaj dużo do zrobienia jest w tej części. Dobra, może najpierw... No dobra, ten nie ma znaczenia.
Co my mamy tutaj? A, tylko klatki. Co blokuje niby? Znowu coś spadło? Ej, czemu ty tu stoisz? Nie stój tutaj. Dobra. Ej, to jest 63 na 72. Czyli wychodzi na to, że w tej sali już nie ma więcej klatek. Dobra, to idę dalej. Ale zapiszę jeszcze. No i możemy ruszać dalej.
Get up, Betamesh. You can sleep later. There's no time to lose.
Najlepiej się takie obiekty niszczy właśnie betameszem. Ale w walce on jest słaby. On szybko strzela, ale słabo. No właśnie.
Hey, what's that noise? It's a henchman door. It's closing behind us.
But where are the henchmen?
I don't know, but let's keep our eyes open.
What's this?
It's one of Miro's directional mirrors. To control it, you have to sit in the seat and activate the controls. To sit down, simply move closer to it and
Press action button. I'm starting to get the hang of it. But what does it do?
you use it to activate the light receptacle. That's a blue globe, often found hanging by a thread. Lighting the receptacle triggers mechanisms to open doors, open bridges. Your grandfather showed us how to build all this. The problem is that we have no light to make it work.
Okej, czyli mamy tutaj takie jakby coś w stylu działa laserowego. Tylko nie wiem, czy jeszcze tego mogę użyć.
Before we can use it, it needs to be activated by a light ray.
Nie, nie mogę tego użyć, bo nie dochodzi do działa światło. Dobra, jak mogę z tego wyskoczyć? Dobra. Aha, no i tutaj się zamknęły te drzwi. Więc pewnie coś mnie zaatakuje. Mogę tutaj wejść? Aha, to też nie działa. A co jest tutaj? Dobra, przycisk jakiś. O. Dobra, na razie ty tu stój. Teraz ty idź tutaj i zobacz, co jest. A nie, nie w tą stronę zaraz. Ty tu stałaś? A generalnie mogę tu spaść. Co jest tam? Tam widzę jakiś przycisk, a tutaj? A, tu nie mogę wyskoczyć. Okej, czyli... Dobra, już wiem. Dobra, ty na wszelki wypadek sobie tutaj podskocz. Teraz musisz ty pójść gdzie? Pójść tutaj.
Look! Straight ahead! Light!
I co z tego? A, mogę tu zeskoczyć. No jest przycisk. Okej, teraz będę miał światło.
Arthur, you managed to point the light onto the first directional mirror.
Okay, now we have to aim at the receptacle.
Teraz trzeba tym działem nakierować na tą lampę. O, i czy ja teraz mogę stąd... A, bo to gaśnie, tak? Czy nie? Nie, nie gaśnie. Teraz muszę odbić tutaj w to lustro. I to zaświeci kolejne działo.
Oh no! Here come the henchmen!
I teraz mnie zaatakowały sługusy.
Oczywiście oberwałem. No znowu oberwałem. Dobra, trzeba się ich pozbyć natychmiast.
There are henchmen all around me! Ouch! Ah!
Ej, tu kolejny jest. Dobra, trzeba się pozbyć tych dwóch. Gdzie ten? Kurczę, położył się w trawie i go nie było widać. Dobra, jeszcze ten z tarczą. O, do tych z tarczą potrzebuję tego. Artura. Ej, oni cały czas przychodzą tutaj. Nie mogę ich tutaj zostawić po prostu? Chyba nie. Oni cały czas zeskakują. Ej, mogę tutaj wskoczyć po prostu? Chyba mogę. Aha, nie mogę, bo nie mam światła. Nie, muszę ich pokonać jakoś. No nie no, oberwałem. O, dwóch naraz. Nie no, trzeba się pozbyć tego z tarczą. Dobra. Rozbrojony.
We're not stronger than you!
Dobra, to chyba już będzie ostatni. Albo i nie.
These eggs are too heavy. We can't take any more.
I think that about does it. There are no more henchmen in sight.
So, let's pick up where we left off before the henchmen came.
Dobra. Czyli muszę tutaj stanąć. Czy to już będzie działało? Nie. Muszę tam biec. Rozumiem, że jeszcze raz muszę to... No tak, to... Muszę jeszcze raz? No tak, muszę jeszcze raz. Aha, ona musi tu siedzieć? Ale bez sensu. A, bo ten może już stąd zejść. Zapomniałem, do czego jest ten przycisk tutaj. Teraz tak, muszę nakierować na tą lampę, która... No tak. No i teraz problem, bo ona się huśta. Dobra, udało się.
Look way back there. Those big stairs. They're coming out of the wall. We did it!
No i wielkie schody wyjechały ze ściany. Dobra, czy jeszcze tu coś będzie? Nie, tu już nic nie ma.
Dobra, czyli mogę iść dalej. Myślę, że sobie w tym miejscu zakończę.
Let's get away from this place quick. More henchmen could come.
Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie, cześć.